Gabriel zwiastował, że porodzi syna. Tak odpowiedziała, wszystko się zaczyna. To za sprawą ducha z nieba wysokiego. Bóg zesłał na ziemię syna jedynego. Matko nieskalana, Matko ukochana, Panno nad pannami, oręduj za nami. Matko Stworzyciela, Matko Zbawiciela, Panno nad pannami, oręduj za nami.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witamy Was bardzo serdecznie, kochane dzieci, w kolejną już niedzielę, już ostatnią niedzielę Adwentu, czwarta niedziela Adwentu. Dzisiaj zaczyna się już takie prawdziwe oczekiwanie na Boże Narodzenie, bo zostało już tylko kilka dni. I czytamy także w dzisiejszych czytaniach już takie wydarzenia, które bezpośrednio nas przygotowują na to wydarzenie, które będzie miało miejsce w Wigilię, czyli narodzi się Jezus Chrystus. I dzisiejsza Ewangelia mówi nam o zwiastowaniu. To takie trudne słowo. Innymi słowy to jest o tym, jak Maryi przychodzi anioł i zapowiada, co się będzie działo. Do Maryi przychodzi anioł, Maryja ma wtedy jakieś 15 lat. Przychodzi do niej Archanioł Gabriel i zapowiada, że będzie matką Boga. Będzie matką Jezusa Chrystusa. To musiał być dla niej wielki szok. Ale przebyła tą rozmowę, jak wiemy, bardzo pozytywnie. Ale żeby zrozumieć to całe wydarzenie, tak sobie pomyślałem, że najlepiej zapytać kogoś, kto ma o tym jakieś pojęcie, czyli najlepiej zapytać mamy. Dlatego dzisiaj zaprosiłem do siebie mamę. Oczywiście widzicie, stoimy w dosyć poważnym odstępie, więc bez maseczek, abstand jest zachowany. Zaprosiłem dzisiaj jedną mamę, najpierw pierwsza. Witam serdecznie panią Kasię.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Mama, ile ma dzieci?
Mam dwie córki, Julia i Natalia.
Mają na imię? O, bardzo dobrze. Więc dzisiaj chciałbym zapytać o te dwie córki, co Pani czuła, kiedy już wiedziała Pani, że będzie dziecko, że urodzi się? Jakie wtedy uczucia się Pani pojawiły? Co dominowało?
No oczywiście radość. No to było dzieci długo wyczekiwane. Spełnienie.
Czyli długo czekaliście, aż te dzieci się narodzą, tak?
To znaczy, może nie długo czekaliśmy, ale dosyć późno wyszłam za mąż, może z tego względu.
Aha, więc radość była niemała.
Tak.
Bardzo dobrze. To teraz jeszcze jedno pytanie. Czy było coś jeszcze poza radością? Bo wiadomo, tak sobie zawsze wyobrażam, że cieszy się człowiek, jak czeka na narodziny dziecka. Ale czy było coś jeszcze?
No oczywiście, no były też jakieś obawy.
A jakie konkretnie? Przed czym?
No, przy pierwszym dziecku to było związane bardziej ze zdrowiem, o to, czy dziecko będzie zdrowe, czy ja swoim zachowaniem nie zaszkodzę mu.
Czyli był taki lęk o to, czy to urodzenie, czy to wszystko będzie tak jak trzeba, zgodnie z medycznego punktu widzenia, tak?
Tak.
Czyli przed tym był lęk. Dobrze, czyli już mamy z jednej strony radość, z drugiej strony lęk. A co sobie Pani myślała o tych swoich dzieciach, kiedy Pani była już w stanie błogosławionym i oczekiwała na dzieci? Czy były jakieś myśli o tych dzieciach? Kim będą, co będą robiły, czy nie było czegoś takiego?
Tego typu myśli raczej nie przychodziły mi do głowy. Bardziej były takie marzenia związane z tym, żeby mieć z nimi dobre relacje, żeby
Żeby dobrze je wychować.
tak, żeby dobrze je wychować.
Aha, czyli coś takiego. To już mamy pierwsza ankieta, pierwsza mama. Bardzo serdecznie Pani Kasi dziękuję. A spotkamy się za chwilę z kolejną mamą.
Szczęść Boże, znalazłem, wyobraźcie sobie, kolejną mamę. Tu jak widzimy mamę, która jest mamą i mamę, która będzie mamą. Więc szczęść Boże Pani Gosiu.
Witam serdecznie. Szczęść Boże.
Witam serdecznie. Więc tu myślę, pytanie będzie jak najbardziej uzasadnione, jak najbardziej właściwe. Pani Gosiu, takie pytanie, bo skąd ja, ksiądz, kapłan, zakonnik, mężczyzna mam o tym wiedzieć, ale Pani będzie wiedziała. Co Pani czuje, oczekując narodzenia się już kolejnego dziecka?
No, czuję jak każda mama, myślę, wielką, ogromną radość. Przede wszystkim takie doświadczenie na własnej skórze cudu Bożego, że w nas rodzi się nowe życie od samego początku. Jesteśmy w stanie doświadczać tego cudu maryjnego no i ogromne szczęście, ale również, jak to zawsze zwykle bywa, towarzyszy również temu troszeczkę obaw, strachu o to, jak my, jak rodzice sobie poradzą z kolejnym potomkiem, z kolejnym dzieckiem, czy będziemy mieli na tyle dużo też cierpliwości, miłości, bo tego też wymaga od nas bycie rodzicem, bycie matką.
To jest mały czy duży lęk?
To jest, myślę, taki na pograniczu, lęk na pograniczu szczęścia, ale zawsze temu to towarzyszy. Tego się nie da po prostu wyzbyć, ponieważ no jakby jest to naszą częścią człowieczeństwa i zawsze matka będzie dbała o swoje dzieci i ten lęk bardziej się z obaw takich egzystencjonalnych jakby tutaj wywodzi. Także to nie da się tego rozłączyć, jest to szczęście, ale jakby no, te obawy zawsze są.
Mhm. Czyli jest i radość, i szczęście, i lęk. Dobrze.
Tak.
A czy coś Pani na przykład, myśląc o tym, że się wkrótce już to dziecko urodzi, czy ma Pani jakieś marzenia z tym dzieckiem związane, czy nie ma? Czy się pojawiają jakieś plany, czy nie?
Znaczy marzenia są związane z tym, żeby po prostu to dziecko było zdrowe, wiadomo, szczęśliwe, ale żeby móc też mu zapewnić opiekę i bezpieczeństwo. No w naszym, że tak powiem, w dzisiejszych czasach mamy troszeczkę inne problemy niż Maryja, ale jak zwykle jakby sprowadza się to do jednego, musimy jakby tutaj zabezpieczyć dziecko, żeby nic nie groziło z zewnątrz, tak? Jakby no cała jakby otoczka znowu finansowa również też ma tutaj jakby znaczenie, ale nie tak dużo jakby od nas oczekuje się jako od rodziców, żebyśmy byli przede wszystkim zdrowi, żebyśmy mogli to dziecko wychować w szczęściu i jakby na kolejnego godnego katolika chrześcijanina.
Mhm. Mhm.
Oczywiście to jest.
Czyli plany i marzenia dotyczą przede wszystkim bezpieczeństwa dla tego dziecka, zabezpieczenia tego dziecka.
Tak. Tak.
Super, bardzo dziękuję, a ja idę szukać kolejnej mamy.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Również. Witam po raz kolejny. Spotkałem kolejną mamę, tym razem spotkałem panią Violetę.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Też jest mamą, jest mamą dwójki dzieci, jak mają na imię?
Wiktoria i Samuel
Super. I do kolejnej mamy mam te same pytania, które miałem do poprzednich mam, czyli do pani Kasi, do pani Gosi. Pani Violetto, jest pani matką dwójki dzieci. Co pani czuła, oczekując ich narodzenia się?
po narodzeniach, znaczy oczekując, jak byłam w ciąży, to oczywiście bardzo się cieszyłam tą wiadomością, chciałam przekazać dla męża jak najszybciej, dla przyjaciół.
Mhm.
To była wielka radość.
Czyli wielka radość z tego, że urodzi się dziecko, tak?
Przede wszystkim była wielka radość, zgadza się.
Super. A czy był też jakiś mały chociażby strach, czy obawa, czy lęk?
To znaczy była mała obawa, czy te dziecko też donoszę, bo tak w życiu czasami różnie bywa, że
Mhm. Mhm. Czyli takie obawy, lęki zdrowotne były.
lęki zdrowotne, także no czy wszystko szczęśliwie potoczy się ciąża, było takie lęki.
Mhm. Mhm.
Ale był lęk.
Ale lęk mimo wszystko był. Okej. Ale jeszcze jedno pytanie, czy już będąc w stanie błogosławionym, oczekując narodzenia się dziecka, czy marzyła o czymś Pani dla swojego dziecka, dla swoich dzieci? Czy miała Pani jakieś marzenie, że chciałaby, żeby Pani dziecko, no i właśnie, co tam dalej?
To znaczy chciałam oczywiście i marzyłam, żeby być dobrą, jak najlepszą matką, żeby dawać dobry wzór dla dzieci, żeby dzieci urodzili się też zdrowe, żebyśmy mieli też zdrowie i siłę w wychowaniu ich. Oczywiście jak najbardziej dobry przykład dawać i dobre serce pokazywać i żeby wyrośli na dobrych dzieci,
Mhm.
Czyli to przede wszystkim było.
Tak.
Okej. Zobaczcie, moi drodzy, spotkałem się z trzema mamami i te odpowiedzi, mimo że trochę się od siebie różnią, to jednak mają coś wspólnego, że po pierwsze była wielka radość, tak jak w przypadku Maryi. Ona też się bardzo cieszyła, bo z radości aż poszła do Elżbiety i pomagała jej przez 3 miesiące. Był w niej także strach, no bo ona była dosyć młodą kobietą. Tak samo jak u naszych mam był strach, czy będzie zdrowie, czy dzieci będą zdrowe, czy zdrowo się urodzą. Tak samo u Maryi też był strach, przecież miała ona tylko 15 lat, 15-16 lat, więc była bardzo młodą dziewczyną. Ale miała też jakieś marzenia dotyczące dzieci. Tutaj nasze mamy powiedziały, że najważniejsze jest to, żeby były zdrowe, żeby dobrze je wychować, żeby stały się dobrymi ludźmi, żeby dostały w życiu pewne jakieś bezpieczeństwo, zabezpieczenie. Jak to było w przypadku Maryi? Maryja znała dobrze Pismo Święte i wiedziała, że kiedy przyjdzie Mesjasz, ten, który zapowiedział jej anioł Gabriel, to wiedziała doskonale, że jak przyjdzie Mesjasz, to Mesjasz będzie cierpiał. To znaczy, że to nie będzie łatwe życie dla niego i że może być odrzucony przez ludzi, może być także przez niego zabity, że to będzie bardzo trudna jego misja. I Maryja, będąc 15-16-letnią dziewczynką, już o tym wiedziała, że jej dziecko, kiedy się urodzi, że to będzie Mesjasz, ale to będzie Mesjasz, który cierpiał. Więc to musiało być dla niej bardzo trudne. I warto może dzisiaj, w tą czwartą niedzielę Adwentu, kiedy rozważamy zwiastowanie Maryi, właśnie o tym pomyśleć. Nie tylko o radości, nie tylko o lękach, ale także o tym, że bardzo często Pan Bóg będzie od nas wymagał jakiejś ofiary. Tak jak wymagał ofiary od Maryi, ona na to z radością, ale i z lękiem się zgodziła. I to spróbujmy sobie rozważać już do zbliżających się świąt Bożego Narodzenia. Bardzo dziękuję Pani Violetto.
Bóg zapłać.
Z Panem Bogiem i do zobaczenia.
Z Panem Bogiem.